Czy McDonald's za dnia będzie smakował tak samo?
Jak i w nocy.
To właśnie sprawdzimy w tym odcinku, testując jedzenie ze znanej sieciówki zarówno w dzień, jak i w nocy. Ale zanim, to najpierw o zdanie zapytamy eksperta. A, zostawcie jeszcze łapkę w górę i suba. To lecimy. Siema czat, chciałam zapytać, czy McDonald's smakuje tak samo w ciągu dnia, jak i w nocy?
Cześć, to jest całkiem ciekawe pytanie. W nocy bywa różnie.
Według czata w dzień jest większy ruch, więc jest świeższe jedzenie, a w nocy jest mniejszy ruch, więc raczej te frytki, mięso dłużej leżą, więc zobaczymy, czy tak będzie w nocy.
Raczej tak nie powinno być, dlatego że ja dzisiaj przewiduję duży ruch ze względu na premierę Drwala w Polsce, którego też dzisiaj w tym odcinku przetestujemy, ale kto wie, zobaczymy.
Na miejscu co nowego? Są jakieś też sezonowe rzeczy. Dziękuję, podsumowanie, nie dzisiaj, zapłać kartą, odbiór przy ladzie. I mamy. To czekamy, sprawdzamy. Zanim zobaczycie, co zamówiłam w dzień, złóżmy zamówienie nocne, w tym na burgera Drwala, czyli nowość. Dajcie znać, czy lubicie.
Jest duży ruch i coś czuję, że trochę sobie tutaj postoimy.
Ja bym poprosiła zestaw średni z tym drwalem. Tam będzie cola zero, frytki oraz do tego jeszcze te zimowe McFlurry Twix. Tak, super, dziękuję bardzo. Jak byłam mała, jeździłam na obozy sportowe piłki ręcznej. W sumie nie jak byłam mała, bo ja w 10 lat grałam piłkę ręczną. I zawsze właśnie naszą atrakcją wyjazdową było zatrzymywanie się w Maku. I zawsze właśnie były takie zjeżdżalnie. Ja mam nawet zdjęcia, jak tutaj wyjeżdżam z tych zjeżdżalni. Kocham te zjeżdżalnie. Słuchajcie, mamy to i ja widzę, że są kostki lodu. To mnie cieszy najbardziej. Dobra, let's go. Dość duże zamówienie zrobiłam i zapłaciłam 37 zł. Są frytki. Wow, ej, są gorące. Poza frytkami zamówiłam kole zero, 4 nuggetsy, chickera, a z sekcji deserów donata i szejka z kawą.
Mam już moje zamówienie, zapłaciłam 47,20. Co zamówiłam? Słuchajcie, unboxing. Mamy frytki, jest cola zero. Zamówiłam też zimowe McFlurry. I tutaj mają być takie ciasteczkowe ludziki. One tutaj są. Nic nie zobaczycie, jak wam pokażę. Musicie mi po prostu zaufać, że tutaj jest posypka świąteczno-zimowa, taka po prostu Christmas time. No jak czekacie na moją piosenkę świąteczno-zimową, zdradziłam właśnie, że będzie, to wyczekujcie. Trzymajcie kciuki, żebym ją skończyła. No i burger Drwala. Już pachnie. Czekałam na to cały rok.
Zaczynamy sobie od coli. Kola ma być odpowiednio gazowana, zimna, schłodzona, jest mi tak gorąco. Lubię kolę z maczka, ja w ogóle lubię te napoje takie z koncentratów. Mam kolę zero, tak mówiłam? Mówiłam już to. Let's go. Ojej.
<clears throat> Przepraszam, ale taka gazowana, że mi aż stanęło. Dobra. <laughs> Nie no dobra, ale serio. Kola dobra, trochę mało smaku. Damy ocenki sobie tym rzeczom, żeby potem mieć porównanie do tych wieczornych, nocnych pałaszowań. Nie wiem, dlaczego tak chciałam powiedzieć. Jedzonek. No nie wiem, jedzenia. Jezus, czuję się jak ten, jak Makówka Music, jak ona tak zdrabnia wszystkie te.
To po tym tworzy zwrotki, ty przy mnie palisz wrotki.
Ocenimy sobie każdą pozycję tak jak w ciągu dnia, a zacznę też od napoju. I też mam kolę zero, więc testujemy. Jest mocno gazowana, nie ma tutaj lodu. I ona no jest trochę taka bez wyrazu, no ta kola zero trochę jest taka. Wydaje mi się, że smakuje ona dość podobnie do tego, jak smakowała po prostu w dzień.
Ocenka do tej coli 7 na 10 bym mi dała.
Ocenka napoju, tak jak w dzień, 7.
Kolejna rzecz to są frytki, które mamy tutaj. Są bardzo gorące i widać tutaj dużo soli na nich, więc lecimy wzium, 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 wzium. Bella. <laughs> No, świeżutka. Bellissima.
Czas na test frytek. Sprawdźmy, czy są świeże, chrupiące i dobrze słone. Co ty gadasz?
Frytki oceniam 10 na 10. Nie zmieniłabym tu nic w sumie. Te wieczorne frytki tym nie dorównają. Nie przebiją ich. 10 na 10 dosłownie.
Ja lubię frytki z maka. O Jezu, ale te ewidentnie stały długo. Dziwne, bo jest naprawdę duży ruch. Wszyscy stoją w kolejce po burgera Drwala. Wszyscy, wszyscy po prostu. Oni chyba te frytki mają nasmażone na zapas od rana już. Tutaj ocenka dla mnie tych frytek mocne 7. No nie dam więcej, no takie skapcianiałe są, no.
Czas na tą sferę burgerową. Ja wzięłam sobie chickera i wzięłam też nuggetsy, więc to zaliczymy pod jedno. Czas na nuggetsa. Typowo jak takie udko kurze. No nie? Jak kurze udko wygląda.
Bruh.
Trochę jakby długo leżał, smakuje. Jest ciepły, ale był smażony dawno temu. No dobry, ale suchy. A idź pan.
Czas na pozycję burgerową i tym razem skusiłam się na po prostu jednego dużego burgera. Ostatnio mieliśmy nuggetsy oraz chickera. Teraz drwal, tym bardziej, że no wszedł. Dzisiaj jest 19, jak to nagrywam. A wy widzicie ten film 20, więc koniecznie zostawcie łapkę w górę, bo naprawdę tutaj montażowo to był speedrun. Uuu, ha. No dobrze wygląda. Trzeba przyznać mu. I pachnie też bardzo dobrze. Jest cieplutki, jest bułka z serem i z bekonem na górze. Wyglądowo myślę, że no klasa.
Kurczaczki 6 na 10, lecimy z chickerem. I tutaj zwrócimy sobie uwagę na to, czy ta kanapka jest smaczna, wiadomo, ale czy też jest tak złożona odpowiednio, czy raczej tak na szybko, że wiecie, duży ruch, wrzucają tą sałatę, te sosy, dodatki i to jakoś tak składają byle jak. Nie no, zobaczcie, picobello, klasunia, to jest po prostu wszystko równo.
Chill out. Ma dużo sosu, jest gorący, fajny, dobry. Pyszny. Coś mi tam światłami świeci czerwonymi, no. Panie, psujesz mi mój anturaż. On jest naprawdę potężny, to jest gigant. O. Mamy tutaj oczywiście bekon, mamy też cały krążek sera, wołowinę, sałatę. O kurczę, bardzo dobre. 10 na 10, bardzo dobry. Więc razem w serze burgerowej mamy 6 na 10 kurczaczki, 10 na 10 burger, 8 na 10. Brakuje mi może czegoś takiego tutaj na przełamanie, wiecie o co chodzi, ale no... Ja nie mogę dać innej ocenki drwalowi niż dycha. Został nam deser, słuchajcie. A wy koniecznie dajcie znać w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona kanapka z Maka. Tutaj mamy szejka z kawą. Bardzo go lubię. Ostatnio on wleciał do oferty w Maku i wcześniej go nie było, ale jak kiedyś pracowałam w Maku i wiedziałam, że też ogólnie na zamówienie specjalne klientów mogliśmy robić szejki z kawą i to już było 10 lat temu, więc to już było od dawna w menu, tylko w tym takim ukrytym menu. Ojejku. Może tutaj dużo jest tej kawy. Nie wiem, taka woda się z tego zrobiła. Teraz jak wymieszałam, to poczułam tam gęstszego, gęstszego olej.
Czas na deser, tym razem, jak widzieliście, postanowiłam zamówić coś innego. I to są McFlurry zimowe, które sobie od razu przetestujemy. Zobaczcie, jak one wyglądają. Nie wiem, czy tutaj to widać. Ej, widać nawet chyba tą posypkę. Uuu, ona jest taka ciasteczkowo-choinkowa. Mamy też takie dropsy jakby czekoladowe w tym. No i jest to wszystko oblane, słuchajcie, karmelem. Karmelem. Kto tego nie lubi? No kojarzy mi się to ze świętami. Spróbujmy. Pyszne, pyszne, bardzo dobre. O matko, ale zimne.
Sprawdźmy teraz tego popsa orzechowego. Ja go już raz jadłam. Jadłam wszystkie te popsy i ten mi najbardziej smakował, ten orzechowy. On wygląda tak i on jest chyba otoczony w kakao. On wygląda jak pączek.
Jestem twoim pączkiem, jestem pączkiem twego snu.
Mięciutkie. Deserek mi się udał ogólnie. Bardzo dobre.
Szczerze polecanko i szczególnie z tym karmelem, bo te ludziki, takie ciasteczka świąteczne to są serio ciasteczka. One trochę smakują jak te ciasteczka korzenne, ale wydaje mi się, że to po prostu jest to ciasteczko z Twixa, tak? Bo to ma być posypka Twixa.
Zjadłam! Brzusio najedzony! Słuchajcie, tutaj macie ocenki sekcji frytek, sekcji burgerów, sekcji deserów i napoju.
Ocenka deseru 10. McDonald's jest zdecydowanie mocny w pozycjach deserowych. I tym samym wygrywa zamówienie złożone w ciągu dnia. Dajcie znać koniecznie, co jeszcze przetestować i do zobaczenia. Zostaw suba, okej? Dzięki!